Trzy razy punktował w Pucharze Świata na skoczniach Mamucich. Najlepszy jego występ to miejsce 17 w Tauplitz Bad Mitterndorf w 2014 roku.
No!
Świetny skok Jana Ziobry. No, myślę, że ta jego rosnąca dyspozycja to jest poważny sygnał ostrzegawczy dla Stefana Huli. No bo tutaj podczas konkursów w Oberstdorfie może mniej, ale w Japonii i w Korei będą się ważyć losy, który oprócz tej żelaznej czwórki z naszych reprezentantów zostanie zabrany przez trenera Stefana Horngachera na Mistrzostwa Świata w Lahti. Świetnie, jest rekord życiowy, 206 metrów Jana Ziobry, uśmiechnięty reprezentant Polski.
Na kulę.
10 razy punktował w Pucharze Świata, jego najlepszy indywidualny występ w Harrachowie, 18. miejsce w 2011 roku. Zrobił swoje, znalazł się w konkursie, ale z Janem Ziobro przegrywa w tych kwalifikacjach. 183 metry to jest odległość, której do tej pory nikt nie uzyskał. Najbliżej tego rezultatu był Andras Wank, ale on o pół metra dalej wylądował. Dobry znajomy, bardzo bliski kolega, wręcz przyjaciel Kamila Stocha, Stefan Hula, właśnie przed momentem swój skok kwalifikacyjny zaliczył i to zaliczył na ocenę dobrą, bowiem to, co do niego należało, wykonał.
Występ, jeśli chodzi o długość lotu, natomiast na Mistrzostwach Świata w Kulmie, jak Państwo pamiętają, był najwyżej sklasyfikowanym z Polaków, miejsce 15. Był zresztą taki fragment sezonu, kiedy poza Dawidem tak naprawdę mało kto z naszych prezentował jakiś przyzwoity poziom. Przejście do fazy lotu dobre i piękny, piękny, długi lot Dawida. No, nie jest to zawodnik, który ma opinię dobrego latawca. Zarzuca mu się raczej, że trajektoria jego lotu sprawia, że za szybko ląduje, ale tym skokiem udowodnił, że potrafi także na mamutach sobie dobrze radzić. 209 metrów Dawida, czyli druga w tym momencie odległość. Druga czy trzecia, przepraszam, za Johanssonem jeszcze. Ale bardzo ładnie to wszystko wykonane. No, można było ewentualnie mieć zastrzeżenia do lądowania, ale nie jakieś duże 17,5 metra. Nasi serwismeni zadowoleni, szkoleniowcy też. No i Dawid.
No i najważniejsze, że Dawid Kubacki jest zadowolony. Preuca wygrał kwalifikacje, najdalej skoczył, najpiękniej lądował, najwyższe noty. No i zasłużone zwycięstwa teraz Piotr Żyła. On oczywiście udział w konkursie ma zapewniony. To 10. zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Oho, pięknie, pięknie.
O, proszę, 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 czyżby miała powtórzyć się historia z Planicy z 2013 roku, kiedy to jedyne miejsce na podium w swojej karierze miał Piotr Żyła. Trzeci był wtedy w konkursie indywidualnym, 217 metrów. To oczywiście jest zdecydowanie bliżej niż jego rekord życiowy, no ale pamiętamy, że Piotr Żyła w tym sezonie zwykł w tych sesjach treningowych, próbnych czy w skokach kwalifikacyjnych, z których był zwolniony, a traktował je treningowo, raczej taką zasłonę dymną rozpościerał przed wszystkimi swymi rywalami. A tutaj proszę, 217, całusek dla państwa, znak Wiktorii, wszystko ok.
Na wiatr, więc to też trzeba brać pod uwagę. No i mamy Macieja Kota, ósme miejsce w Planicy przed 4 laty prawie. No ale ten sezon to zdecydowanie najlepsza zima jego kariery, więc może i w lotach coś będzie w stanie wywalczyć.
Tego
Na razie lądowanie tuż za 200 metrem. Nie najlepsze zresztą, bo troszkę odpuścił ten element. 200 dokładnie. Zerkam na bonifikatę. Oj, no Maciek to jednak szczęścia nie ma do wiatru w tym sezonie. Dotychczas najwyższą bonifikatę mieli Vincent de Comsevoix, Wanczura i Bickner jeszcze sporo, po 13-14, w przypadku Polaka 16,7 punktu. To w przeliczeniu na odległość na mamucie 10, 4, 8, 14 metrów.
10-14 metrów, tak jest.
14 metrów można by dodać do tego wyniku. No i to już by wyglądało zupełnie inaczej. To byłoby 200 kilkanaście. Niewiele gorzej od Żyły, dajmy na to.
To spokojnie miejsce byłoby w czołowej dziesiątce. Od razu widać było, jak na gorąco analizował skok swego podopiecznego trener Stefan Horngacher. Od razu.
Domena. Nie ma Krafta, był Tande, no to czas na Kamila. Zobaczymy, jak daleko pofrunie nasz reprezentant, rekordzista Polski w długości lotu 238. No tutaj ciężko będzie o pobicie tego wyniku, ale jest skok ponad 200-metrowy. A więc wszystkie próby Kamila w dzisiejsze wylądowane za 200 metrem, 205,5. No, nie był to nadzwyczajny występ. Kręci głową Kamil, jak gdyby nie zadowolony do końca, czemu się zresztą trudno dziwić. Bonifikata za wiatr prawie 12-punktowa. No, w tych warunkach, podobnych warunkach Tande 175, Maciej Kot 200 metrów. No ale co zrobić? Takie miał warunki, w takich przyszło mu lecieć. Miejmy nadzieję, że
No myślę, że Stoch z takim wynikiem, z taką rekompensatą byłby co najmniej w czołowej trójce.
w każdym razie byłby wysoko.